Witam serdecznie. Dzisiaj szkatułka wykończona papierem ryżowym. Szkatułka na przykład z okazji zbliżającego się święta mamy. Wybrałam papier A4 firmy ITD, motywy kwiatowe. Bazowa farba to farba akrylowa w kolorze beżowym firmy Pentart. Tą farbą będę malowała całą szkatułkę. Właściwie po nałożeniu ma prawie taki kolor jak szkatułka, czyli generalnie nam się tu niewiele zmienia w kolorystyce. Niemniej jednak zabezpieczamy i przygotowujemy bazową warstwę pod naklejanie serwetki. Jest to bardzo jaśniutka, delikatna farba, więc zarówno pod serwetkę, pod papier ryżowy super się nam sprawdzi. Po wyschnięciu farby nakładam klej do przyklejania papieru. Nakładam jedną warstwą, chwileczkę odczekam, aby troszkę przesechł i teraz pozycjonujemy wzór. Będzie przyklejony cały motyw na całe wieczko. Dociskam, wyrównując. Możemy tutaj się posłużyć żelazkiem, wtedy musi być 100% klej przed przyłożeniem papieru ryżowego wyschnięty. Następnie przy użyciu gąbki ściernej, takiej dosyć twardej, ścieram krawędzie i pięknie nam się papier, można powiedzieć, wycina do wieczka szkatułki. Szkatułka ta, teraz będę ją zabezpieczała lakierem, klejem, przepraszam. Automatycznie będzie to przyklejenie jeszcze dodatkowe serwetki papieru i już pierwsza warstwa zabezpieczająca. Od środka w stronę krawędzi, aby ewentualne bąbelki powietrza wypuścić i w ten sposób papier pięknie się nam wykłada. Teraz bazową moją farbę plus dodatkowe kolory farb, mianowicie fuksja i czerwień.
Będę troszeczkę w taki inny sposób jakby cieniować, a wręcz nakrapiać, bo tak jak widzimy na tym papierze są jakby takie kropeczki, tak jakby był, można powiedzieć, pochlapany jakąś tam farbą i w związku z tym boki tej szkatułki też będę się starała pochlapać. Mieszając farbę beżową, tą fuksjową i czerwień, powstaje taki różany kolor. Niekoniecznie równomiernie maluję całą szkatułkę. Może z jednej strony być troszeczkę bardziej intensywna, z drugiej mniej. A następnie takim mokrym pędzlem nakładam białej farby. Takie po prostu, można powiedzieć, troszkę takie dziubanie. A następnie na szczecinowy pędzel farbę też taką tą fuksjową, tylko taką rozwodnioną i delikatnie pochlapuję, popryskuję, starając się boki upodobnić troszeczkę do wieczka. Boki nam schną, a teraz pora zająć się środkiem, no też należy go wykończyć. Tutaj przy samej listewce bardzo tak delikatnie i oszczędnie tej farby, bo ta listewka dosyć pasownie nam domyka wieko i żeby pod wpływem farby wciąż nam się otwierało. Całość też w takim środek w kolorze różanym, boki zwłaszcza dokładnie maluję, natomiast sam spód już tak no, też maluję, ale niezbyt może precyzyjnie, gdyż będę tam wykańczała spód i wieko flokiem, więc tylko tak dla zabezpieczenia całość maluję. Tutaj już staram się ten kolor w miarę jednostajny. Można też ten środek troszeczkę popryskać, podobnie jak boczki, ale ja zostałam przy tym jednolitym kolorze. No tutaj jeszcze właśnie przy użyciu nożyka przeczyszczam tą listewkę, aby wieczko nam się swobodnie zamykało. Całość lakieruję lakierem w połysku, w wysokim połysku firmy Pentart.
On jest taki, pozwala nam jakby zaoszczędzić troszkę na warstwach. No niemniej jednak całą szkatułkę maluję dwu-trzykrotnie, a wieko, papier ryżowy jeszcze dodatkowa warstwa, gdyż chciałam, żeby ta szkatułka była taka mocno błyszcząca, z połyskiem, wręcz z politurą taką. Dlatego sporo tych warstw nakładam na siebie. Tutaj musimy też zwrócić uwagę na te ranty w koło, które lakierujemy, aby nie nałożyć zbyt dużo lakieru, bo nam łatwo na nich właśnie ścieka. Po wyschnięciu i nałożeniu kilku warstw lakieru, teraz jeszcze używam małych motywów szablonu samoprzylepnego, używając białej pasty strukturalnej. Takie maleńkie, delikatne gałązki, listeczki na froncie pudełka. Biała pasta strukturalna dosycha i na wieczku też postanowiłam ten sam motyw, z tym, że tutaj już przy użyciu pasty żelowej, ona w tej chwili jest biała, jednak po całkowitym wyschnięciu zrobi się zupełnie przezroczysta, więc ten motyw na wieczku taki będzie bardzo, bardzo delikatny. Właściwie tak patrząc pod kątem będziemy go mogli dostrzec, ale ma zachowaną jakby kontynuację tego boku, te same motywy, tylko właśnie inna pasta. Wygładzamy i pozostawiamy do całkowitego wyschnięcia. Jeszcze wciąż, można powiedzieć, jest dosyć widoczna, ale gdy wyschnie całkowicie, praktycznie nam się wtopi w lakier. Całość jeszcze ten motywy z szablonu lakieruję. Tutaj do środka z takiej tekturki docięłam sobie dokładnie kształt wieka i spodu i na to przyklejam papier taki ciemnobordowy, zbliżony do tych piwoni kolorystycznie, które mam na wieku. Docinam już do przygotowanej wcześniej formatki. I teraz pozostaje nam wkleić i szkatułka na biżuterię robi się taka bardziej bogata, <laughs> można powiedzieć, wyłożona flokiem, bardziej elegancka.
Miła w dotyku, biżuteria na takim floku fajnie ciemnym się prezentuje. No, całość wklejam na kleju ekspresowym. Ta wkładka fajnie wskakuje i ładnie się wykłada. Wieczko postanowiłam jeszcze ozdobić dodatkowo cytatem, można jakąś sentencję, wiele jest dostępnych wyciętych z bermatek różnych napisów, które możemy dostosować do okazji. I tak całość się prezentuje. Mocno wylakierowane wieko, błyszczące na wieczku te bardzo delikatne, odbite szablon. I tak oto z tej surowej szkatułki powstała taka ozdobiona, lekko pochlapana. Wszystkie produkty, które zostały tutaj użyte, dostępne są na naszej stronie www.drewlandia.com.pl. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne nasze filmy.